<clears throat> Tak, tak, słucham. Dzień dobry, panie ministrze, dzień dobry. Tak, już melduję. Tak, dyrektor szpitala z tej strony, tak, dokładnie, dokładnie. Co się dzieje? Ja już melduję, już melduję. Więc tak, no, na naszym terenie w zasadzie zero zakażeń, zero, zero zakażeń i zero zachorowań, zero. Jaka metoda? A nie, no to po prostu do szpitala przyjmowaliśmy tylko zdrowych, tylko zdrowych, tak. Także stopień wyleczenia mamy sto procent, tak. Nie, a teraz w ogóle nie przyjmujemy, bo cały szpital jest w kwarantannie, także nie, nie działa. A, a testy, testy. No, robiliśmy testy, no testy ciążowe robimy, testy maturalne robimy też, ciążowe kilka ciążowych wyszło pozytywnie, tak, tak, tak. Ma, maski, maski, mamy, masek mamy dużo, mamy, mamy te maski, mamy, o, Halloween mamy maski, panie ministrze, mamy z Halloween, o, ze sklepu Śmieszne Rzeczy mamy maski takie różne, o, też mamy takie, masek mamy dużo, bardzo, bardzo dużo, o, tak, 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 karnawałowe maski też są, tak, tak, to mamy, to, to mamy, tego nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba. Rękawice? Tak, rękawice też mamy, też ochronne, tak, to Magda Gessler nam dostarczyła takie rękawice tutaj, panie ministrze, takie kuchenne, takie tak, do, no, ochronne, ochronne, to są Gesslerowa, tak, tak, dostarczyła, to dość, dość sporo tego mamy, tak, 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 także, także, tak. Aha, a, a zmarli? A nie, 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 bo ci, co zmarli na naszym terenie, ich jest dość dużo, tak, tak, to oni zmarli na płaskostopie, tak, na płaskostopie. Mhm, mhm. Dziękuję, panie ministrze, dziękuję. Tak. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. <laughs>